No widzowie, z tej strony Krytka 13, a oto film Brawl Stars, ale muszę wygrać każdą rzadkością na innym trybie. Jak sam tytuł mówi, każdą rzadkością, no oprócz ultra legendarnej, bo kazę nie mam, będę musiał wygrać na innym trybie. Jeżeli przegram, to za karę wy będziecie wyznaczać mi zadymiarza z danej rzadkości, którego mam wbić na 1000 pucharków. Czyli ja ogólnie zaczynam od Shelly, na przykład widzowie, no to jak przegram Shelly, no to ja wbijam Shelly na 1000, bo akurat Shelly jest jedna w swojej rzadkości, zadymiarz początkowy. Ją również biorę pod uwagę. Biorę sobie ją na starcie i za chwilę już kliknę start. Ale zanim to, no to dajcie lajka i suba, jeżeli się film spodoba, no bo lecę po 10 tysięcy subskrypcji. No i co, nie ma co przedłużać, zaczynajmy z rundą. No i lecimy. Więc widzowie, po prostu sprawa jest prosta. Wygram, nie muszę jej wbijać. Przegram, no to wbijam na 1000, tu akurat nie ma nie wiadomo jakiego problemu, ponieważ ona jest jedyna ze swojej rzadkości. Potem będę grał kolejno rzadki, bardzo rzadki, epicki, mityczny, legendarny, ultralegendarny nie, bo niestety kazę nie mam. No jest mega, mega dużo kredytów, 5500, no to widzowie, ja jestem graczem free to play. Więc wiecie, jak to jest dla graczy free to play zdobywać takich zadymiarzy. No to nie jest szybkie, więc to by nie miało sensu, bo nawet jeżeli bym miał, nie wiem, ją wbijać czy coś, to zanim by minął ten czas, to no minęło po prostu dużo czasu, zanim bym to zrobił. A tu jakiś Colt nas strasznie goni. Niech Edgar na niego skoczy, bo się za bardzo ten Colt interesuje. No ten Colt ewidentnie... Zresztą ten Edgar na mnie nie skoczy, ten Colt ewidentnie chce dostać bardzo mocno. Dobra, porobiliśmy tego Colta, bo mega mnie wkurzał, mega się uczepił mnie. Dobra, 7 zadymiarzy. A i widzowie, od czwartego miejsca jest jakby win, no bo na solo gierka uznaje, że od czwartego miejsca jakby, no, że wygrałeś. Więc nie będę musiał za każdym razem zdobywać pierwszego miejsca, bo to akurat byłoby trudne. Jeszcze jak będę, nie wiem, jakimiś postaciami grał na 1000, no to już w ogóle. Dobra. Nie! O kurde, widzowie, Shelly na 1000 wbijam. A tak było blisko, żeby jakby no nie wbijać, bo piąte miejsce. No dobra, trudno. A widzowie, lecimy z drugą rzadkością. To będzie epicka. A wezmę, żeby było najtrudniej Colta. Dobra, zmieńmy sobie skina do niego, dajmy na... No dobra, damy na tego. I solo graliśmy. Dobra, zagramy sobie... W sumie co ja zagram? No, zagramy Brawlballa. I sobie na Brawlballu zagramy Coltem. On jest na powyżej 1000, więc może być trudno wygrać. No i widzowie, jeszcze też kolejna rzecz. No nie wyznaczajcie mi postaci, na których mam 1000. Ja za każdym razem, jeżeli przegram jakąś rzadkością, no to ja wam powiem, kogo macie mi nie wybierać, bo już ich mam na 1000, co nie? Żebyście wiedzieli, co nie? Co napisać w komentarzu, jakiego brawlera. Dobra. Dobra, wydefiliśmy przed jednym. A, wydefiliśmy S, double frag. Dobra.
No widzowie, to trzeba lecieć się nie bawić. Dobra. Trochę porozwalaliśmy tam, chociaż w sumie średnio się chyba to nam opłaca. Chyba tylko mi się opłaca to rozwalać, w sensie, no bo tam reszta jest tak na blisko. Dobra. No nie. Ej, widzowie, spredyktuję, gdzie ona pójdzie? Nie, chyba nie. Dobra, wydefili tam. My sobie lecimy. Aha, to Lili się z totalnie innej strony pojawiła. Dobra, padła. I dobra, tutaj gol strzelony, więc widzowie S. A na wysokich pułapkach gram. Więc w sumie aż dziwne. No ale dobra, akurat wychodzi na to, że po prostu randomy dobrało, dobra. Czy to się serio zrespi na mnie? Nie, ona się cofa. Nie gadaj, że oni tam strzelają. O kurde, Kenji z Hyperem wleciał, no to widzowie. No to widzowie porobili. Więc z rzadkiej rzadkości akurat nie będę musiał nic wbijać, no ale oglądajcie do końca, no bo no nie wiadomo tak naprawdę z ilu rzadkości będę musiał coś wbijać, a potrzebuję ludzi, którzy mi to wyznaczą, was widzowie właściwie potrzebuję. Dobra, lecimy sobie z bardzo rzadką rzadkością, biorę tutaj Gusa. I no to jest trzeci mecz, solo było, zadyma była. Co bierzemy? Biorę sobie... Nie, pojedynków nie biorę, bo tam trzech zadymiarzy musiałbym wybrać. Wezmę sobie... Dobra, biorę gema. I na gem grabie sobie polecę. Zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, Pachoka 4 Tulpar. No enemy wydaje się dokokszone, szczególnie ten Griff. W ogóle coś ich szybko chyba ten pierwsze mecze dwa poszły, bo pierwszy szybko dosyć przegrałem, a drugi dosyć szybko wygrałem, bo tam mnie randomy, powiedziałbym, wykierowały, co jest no mega rzadkie, żeby mnie randomy wykierowały, widzowie. To jest jakiś cud. Dobra, skupmy się, bo tak w sumie gadam, gadam, a jest ten Tulpar i on ogarnia. On zdecydowanie ogarnia. Dobra. Ojej, ale to ten Griffa nie podjedzie ten Mortis. W ogóle co oni robią? Aha, jeszcze Mortis i Cordelius, to słabe trochę combo. Aha, dobra, Griff jest na pewno. No co? Serio, on tu był cały czas. Dobra, ale przynajmniej nie padłem. Dzięki mojej tarczy, czyli właściwie dzięki mojemu ultowi. Dobra, tam są wszyscy z boku. Nie, nie daj, ten chłopie. Dobra, tam porozwalaliśmy. Nie, dobra, ten Mortis to akurat jest śmieszek totalny. W sensie nie ten w enemy, tylko ten u nas, bo on totalnie słabo gra. Niby zdobyliśmy mida, więc git, niby. Ale... No ale wiecie, jak to jest.
No i trochę słabo. No ja nie zbiorę tych gemów. Nie zbiorę tych gemów, ale zbiorę te 5. <clears throat> Mam hypera, więc ja tam ochronę mam, co nie? Jeżeli wystarczająco szybko zareaguję. No i dobra. Dobra, tutaj padł. Tu jest gdzieś ten Griff. O tu. Nie, ej, no nie ma go. W sensie, no, gdzieś na pewno jest, ale... Dobra, 8, 9. Powiem tyle, że to będzie ciężka runda, widzowie. Dobra. No nie, ja padłem, ale... Kurde, ej, jakbym ja nie padł. Nie, no i gadaj, widzowie, dobra, czekaj, coś się tam dzieje. No i chyba lipa, widzowie. No nie, no jaki tupet, IQ kamyka normalnie ma. No i widzieliście tego ulta, widzowie. O czym my tu mówimy? No i nie, no i przegraliśmy, widzowie. Przegraliśmy, więc z bardzo rzadkiej rzadkości będę musiał też coś wbić. Strzeli na 1000 i co jeszcze? Dobra, no to bardzo rzadką rzadkość, tylko nie wyznaczajcie Rico, Tika ani Dynamike'a. Możecie Gusa wyznaczyć, ale też bym nie polecał, ani Edgara, ani Gale'a. Tutaj zresztą pokazuję, żebyście no widzieli tych epickich i mi sobie wyznaczyli wedle waszego upodobania. Dobra, teraz przechodzimy dalej. Mityczny. A nie, sorry, epicki, widzowie, sorry, pomyliłem się, przecież grałem Gusem. To tutaj macie bardzo rzadkich, sobie wybierzcie. Dobra, mityczny to ja biorę Mendy. Znaczy epicki, jeju, mylą się też, jak mi się to myli. I bierzemy tą mapę, bo tutaj jest mega dobra Mendy. Więc no. Więc lecimy, widzowie. No i zobaczymy. Zobaczymy, bo ja lubię tą mapę. Mendy, czy lubię? Coś tam trochę gram, bo złoto 1 mam. Mastery, ale to nie jest jakiś zadymiarz, którym bym mega dużo grał. Ale była era, w której sporo grałem. Tym zadymiarzem. W tym Mortisem na przykład aktualnie też jakoś dużo nie gram, ale po prostu kiedyś dużo grałem. Ogólnie mamy Greya w enemy, który ogarnia mega. Ale to jest Grey, ja jestem Mendy. Jakby ja będę wystarczająco dobrze grał, to on może grać mega dobrze, ale i tak mnie nie porobi. Dobra. Dobra, dam takiego pustego ulta. Niestety nie oddał mi on. Dobra.
Dobra, Grey się steleportował. Nie, ten Grey za dobrze ogarnia. Widzowie, nie gadajcie, że będę musiał... No nie, ej, no widzowie. Powiem tyle, że jak na razie to randomy to są tupedy. Moje. No bo co to jest? No i nie, no i jeden ma AFK, fajnie. No to widzowie, już to widzę, jak my to ugrywamy. Jakim cudem Grey mnie trafia? To jest kolejna rzecz. No, co jest? No nie mogę. Dobra. No nie, no i żeby ten jeszcze przeżył. No nie mogę, no nie, no nie, no nie, widzowie. No i muszę teraz wbijać też ten. Tego. No. <laughs> Nie, to jest masakra. Widzowie, muszę wbić też epickiego jakiegoś na 1000, nie wiem. Wyznaczcie, byleby nie Bibi, Edgar, Gale, Sam. I tu zresztą wam pokazuję. Dobra, przechodzimy dalej, nie ma co przedłużać. Mityczny. Zobaczę, czy gdzieś jest Mortis playable. No, w sensie taki, żeby udało się nim grać. Knockout graliśmy, Gema graliśmy, została gorąca strefa zadyma 5 na 5, bo pojedynków nie gramy. Dobra, spróbujemy na Brawl Ballu 5 na 5 polecieć sobie Mortisem. No na razie jest trochę słabo, muszę wbijać Shelly. Jakiegoś bardzo rzadkiego i epickiego, oczywiście na razie trzy rzadkości. Muszę wbijać, wypadałoby teraz pokerować, żeby no przynajmniej tej mitycznej rzadkości nie wbijać, chociaż tutaj to akurat jestem w dużej mierze zależny od no moich randomów, no bo to jest 5 na 5, co nie? No i jeżeli będę tak grał, to też może być trochę średnio. Ojeju, jak tu czyści Mortis. Dobra, ten Mortis i tak musiał paść. Ale w sumie to akurat trochę głupie, bo sobie przedłużał śmierć niepotrzebnie. Dobra. No i heju, tak targetują wszystko. Dobra, widzowie, musimy... Znaczy, no ja w sumie muszę zacząć tak sensowniej patrzeć na to. Chociaż też Mortis tak po tym jak teraz patrzę, nie jest to najgorszy wybór, ale trzeba też tak mieć takie poczucie gry. No i jeszcze fajnie, wróg numer 1, Wi-Fi. Chociaż akurat dzisiaj się pierwszy raz pojawia w odcinku. Więc to jest w sumie, no z jednej strony dobrze, ale to, że się w ogóle pojawia, to jest problematyczne. No, rzucają się na mnie tyle, a co robi reszta? Nie, Tara, która używa Hypera na jednego, widzieliście to? Hyper używać na jedną postać do wciągania. Co to jest na takie duże? Dobra, strzelili gola. Wybaczam im wszystko. Widzę jak. Nawet jakby randomy gnoiły, nie wiadomo jak, ale jak strzelają gola, no to co, mam być zły na randomy? Bez sens.
No i od kogo ja dostałem 2600? No nie, no i ej, znowu tak odwracam ich uwagę, ale ja osobiście sam w sobie to nie robię za wiele. No na razie to wychodziłoby na to, że ja mam jakiś kamyk. Przynajmniej jeżeli chodzi o tą gierę, co nie? No nie, no. Oni mnie wszyscy się bawią mną. Ja nawet Hypera nie naładowałem w tej rundzie, widzowie. A ult to... No, ult? O, nie, nie gadaj, że to jest mój pierwszy ult w grze. Dobra, walić ich. Mam was w D i tyle. Dobra. Tutaj walnąłem cosik. Dobra. No dobra, przynajmniej na koniec ładny frag poszedł. Tam był double albo triple, no. Więc git. No i wygraliśmy, więc tak naprawdę z mitycznej rzadkości nie będę musiał nic zbijać. No to teraz, widzowie, jeszcze zostało wam do czekania ostatnia rzadkość, czy ja będę musiał coś wbijać z legendy, czy nie, więc oglądajcie do końca. No i legendę, co bym sobie tu wybrać? Czy ja mam coś z legendy aktywnie, to się tylko Cordeliusa, ale mapa mi została gorąca strefa, więc ja tam nie wezmę Cordeliusa, bo on tam będzie średni. To ja bym sobie wziął, widzowie, chyba Chestera bym sobie wziął. Lubię Chestera. Jest prawie na 1000, więc też nie będę miał łatwiej gierki. Ja lubię Chestera, widzowie, bo on jest taki losowym zadymiarzem. No i to mi się właśnie podoba w tym zadymiarzu. Więc no. Lecimy sobie z... To jest, no właściwie ta gierka to jest ostatnia, bo no niestety Kazę nie mam i raczej długo mi zajdzie z odblokowaniem niej. Tutaj enemy wydaje się, że no za łatwe może nie być. Chociaż mamy Mendy, Mendy tu jest spoko. Ojeju, jak mnie zaszli. Dobra, healujemy się gadżetem. Dobra. Dobra, no jaki movement? Przez chwilę był naprawdę. Dobra, no ale tej... Nie, to jest na razie też to źle wygląda, widzowie. Bo bez obrazy do tych randomów, ale grają jak G. No grają jak gówno, no i tyle, co nie? I stoimy na tyłach cały czas. No nie, no i jeszcze nie, dobra, ja nie wierzę w te randomy. No widzieliście, nie, to za IQ kamyka normalnie. Nie, no widzowie, ja ze spawna nie wychodzę. Mam takich... Nie, no co te randomy robią, no widzowie... No co to jest za random, on nawet już nie walczy. Tylko stoi na respie, tak, najlepiej nic nie robić.
No, nie, jeszcze Wi-Fi. I jeszcze ta se uciekła na hyperze. Widzowie, no to jest masakra. I graj tu z randomami. I wbijaj pucharki z randomami. Ja jestem na tym odcinku minus z pucharkami, a nie na plus. Masakra. Masakra, widzowie. Grajcie ze znajomymi, jak tylko możecie. No i wróg przejął gorącą strefę, no przejął, no. No i 2-4, ale co 1-4, no enemy jeszcze gorsze. Ale jak ja miałem grać, jak tamci tupydami byli. Dobra, widzowie, no to co, no w tym odcineczku jest na tyle. Jak widać, randomy grają, jak grają, więc mam jeszcze, dobra, legendy pokazuję wam, jakie do wbicia możecie. No, Kenji, Kit, Draco, Meg, Sandy, Amber, Leon, Spike, Kruk, no bo nie wyznaczajcie mi, no możecie dać Chestera, ale na nim jest mało. A więc ostatecznie wbijam z rzadkości takich jak, no, Shelly, no bo tam jest jedna, z bardzo rzadkiego, z epickiego i z legendarnego, czyli łącznie z czterech. W tym filmie byłoby na tyle, elo.